Cześć wszystkim, z tej strony Kogut z kanału Mati. Witam was serdecznie w filmie takim bardziej przemyśleniowym. Siedziałem sobie jakiś czas temu i myślałem nad pewną rzeczą i pomyślałem, że jest to na tyle interesujące, żeby się z wami tym po prostu podzielić. W tym filmie chciałbym zadać pytanie i może po części na nie odpowiedzieć, ale w sumie nie jestem pewien. W każdym razie pytanie, które chcę zadać, to jest, czy uważacie siebie za osobę inteligentną? Odnoszę wrażenie, że gadanie o inteligencji to jest taki trochę temat tabu, no bo jeżeli słyszymy kogoś, że mówi, że jest inteligentny, no to tak naprawdę nie wiemy, na ile ta osoba jest inteligentna i nie wiadomo też, czy ta osoba jest też bardziej inteligentna od innych, bo często możecie się spotykać z czymś takim, że na przykład jakiś, nie wiem, influencer albo wasz znajomy, albo ktokolwiek tak naprawdę mówi, że no ja to tak naprawdę uważam, że wiem o wiele więcej niż taki typowy Kowalski, powiedzmy. No i kurde, problem polega na tym, że tak naprawdę nigdy nie będziemy wiedzieć, kto jaką posiada wiedzę i nigdy nie będziemy wiedzieć, czy ta osoba będzie bardziej inteligentna od jakiejś innej osoby, ale to jest ze względu na to, że no, nie wiemy, co tym osobom siedzi w głowie. Inteligencji nie można tak naprawdę ocenić jednym słowem, że jestem inteligentny, bo jak się okazuje, inteligencja ma bardzo dużo rozgałęzień, do których zresztą przejdziemy później. Na samym początku chciałbym jako przykład podać youtuberów, których osobiście uważam za inteligentnych. To będą osoby z kanałów na przykład takich jak, uwaga, Naukowy Bełkot, czy przykładowo Nauka to Lubię. Jeżeli dobrze rozumiem, to chłopaki są po doktoracie, są to bardzo inteligentne osoby. Natomiast trzeba pamiętać, <laughs> jeszcze raz to wspomnę, że inteligencja ma różne rozgałęzienia. W tym przypadku chłopaki prowadzą kanały popularno-naukowe, jeżeli dobrze rozumiem, jeżeli coś źle mówię, to mnie poprawcie oczywiście. Natomiast widać, oglądając te osoby, że one faktycznie wiedzą, o czym mówią i przede wszystkim tworzą taki content, który jest oparty o szerzenie wiedzy. Jeżeli nigdy ich nie oglądaliście, to serdecznie polecam. Są to kanały, które sam osobiście oglądam i wyciągam z nich bardzo dużo wiedzy i uważam, że są wartościowe na tyle, żeby je polecić. Ale z takich casualowych youtuberów mogę wymienić dwie osoby, które są na kompletnie różnym spektrum, jeżeli chodzi właśnie o te rozgałęzienie inteligencji. Pierwszą osobą jest to Kamil z kanału Brutal, który ma według mnie naprawdę niesamowicie dużą inteligencję emocjonalną. Oglądając filmy tego człowieka, będziecie w stanie zauważyć, że ten człowiek wie, w jaki sposób funkcjonować z ludźmi. Ma bardzo dużo idei na temat tego, jak powinny funkcjonować różne rzeczy. Oczywiście chodzi mi tutaj o relacje międzyludzkie i wierzę, że bardzo dużo od tej osoby możecie się nauczyć, dlatego ten kanał z czystym sercem mogę polecić. Natomiast druga osoba, i wiem, że to może zabrzmieć trochę kontrowersyjnie, no bo nie raz pewnie słyszeliście, że jakieś tam aferki, dramki były i tak dalej. Natomiast uważam, że Karioner z kanału Karioner, <laughs> jeżeli się nie domyśliliście, jest naprawdę piekielnie inteligentny. I tak jak wam wspomniałem o tym całym spektrum, że macie różne rozgałęzienia tej inteligencji, no to tutaj mamy osobę, która jest niesamowicie inteligentna emocjonalnie, czyli tutaj będzie właśnie Kamil z kanału Brutal, a na drugim końcu spektrum będzie właśnie Karioner, który ma niesamowicie dużą wiedzę analityczną. No i problem tego spektrum polega na tym, że jeżeli tutaj mamy właśnie tego Kamila, który w większości kieruje się inteligencją emocjonalną, no to Mogą się zdarzać przypadki, nie mówię, że tak jest, ale mogą, ogólnie mi chodzi o takie osoby, mogą się zdarzać przypadki, gdzie uczucia będą ważniejsze dla tej osoby niż dane analityczne. Natomiast z drugiej strony mamy Karionera, który, jeżeli kiedykolwiek oglądaliście Karionera, no to tak naprawdę ten człowiek ma naprawdę bardzo, bardzo dużą wiedzę analityczną, natomiast brakuje tutaj zdecydowanie jakichś uczuć i patrzenie na to, jak dana osoba się poczuje. Czy to jest złe, żeby mieć za dużo uczuć? Czy to jest złe, żeby być zbyt bardzo analitycznym? No nie. Tutaj tak naprawdę zależy od tego, jak bardzo chcecie dążyć do jakiejś prawdy. W przypadku osoby, która jest bardzo empatyczna, może dojść do sytuacji, gdzie nie warto kontynuować rozmowy lub jakiejś sprzeczki po to, żeby kogoś nie urazić, natomiast z drugiej strony spektrum mamy przykład tego, że dążenie do prawdy jest ważniejsze niż czyjeś uczucia. Oczywiście to wszystko jest zależne od sytuacji, więc nie mówię, że chłopaki źle robią, że jeden jest zbyt empatyczny, drugi jest zbyt analityczny, to tutaj nie o to tutaj chodzi. Podałem te przykłady ze względu na to, żebyście zobaczyli, jaki jest kontrast właśnie między cechami osobowości, gdzie ktoś preferuje właśnie, żeby było bardziej empatycznie, żeby kogoś nie urazić, a ktoś preferuje dążyć do prawdy niezależnie od tego, czy komuś się podoba ta statystyka, czy nie. A, no i mamy Mortalcia. Nie zapomnijcie o Mortalciu. <laughs> Na jakim spektrum bym go umieścił? Nie wiem, prawdopodobnie spektrum autyzmu. <laughs> Dobra, ty, sorry, bo tutaj wszystko się rusza, ale muszę ustawić tak, żebyście mnie widzieli i gestykulacja, wiecie, bo to ważne jest w filmach, nie? <laughs> A jak już gadamy o tej inteligencji, no to wypadałoby sobie odpowiedzieć na pytanie, czym tak naprawdę jest inteligencja. Można powiedzieć, że inteligencja jest bardzo złożona i nie można jej definiować, wiecie, jednym konkretnym słowem, że ktoś jest inteligentny, ponieważ te inteligencje tak naprawdę są różne. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, może to być na przykład zdolność do rozwiązywania problemów, ale na tym się nie kończy, bo może być to na przykład też zdolność do uczenia się, albo też przykładowo zdolność do logicznego myślenia oraz analizowania. Ale tutaj trzeba też pamiętać, że jest bardzo duża różnica między inteligencją a mądrością, ponieważ jak się okazuje, tak jak już mówiliśmy, inteligencja to jest między innymi zdolność do uczenia się, niekoniecznie musi iść w parze z mądrością, ponieważ mądrość jest to raczej wszystko to, co przeżyliśmy w życiu i nasze doświadczenia i możemy w ten sposób być bardzo mądrzy, na przykład podając komuś jakieś przykłady ze swojego życia, w jaki sposób oni rozwiązywali problemy, bądź jak obywać się z ludźmi. Więc tak w wielkim skrócie inteligencja to jest zdolność do między innymi uczenia się, analizowania i rozwiązywania problemów. Natomiast mądrość bierze się z naszego życia tak naprawdę i doświadczeń życiowych, co oznacza, że osoba inteligentna wcale nie musi być mądra, a osoba mądra wcale nie musi być inteligentna. Takim konkretnym przykładem może być to, że osoba starsza nie musi być inteligentna, ponieważ na przykład nie jest oczytana, ponieważ na przykład nie chodziła do szkoły i nie nabyła tej inteligencji właśnie czy to analitycznej, czy matematycznej i tak dalej. Natomiast taka osoba mogła mieć naprawdę, naprawdę bardzo dużo doświadczeń, jeżeli chodzi o życie, przez co jest w stanie operować w świecie i wiedzieć między innymi, w jaki sposób mieć zdrowe relacje z ludźmi. Takie osoby są w stanie zrozumieć między innymi złożoność życia i podejmować właściwe decyzje. Są w stanie wyciągnąć jakieś wnioski ze swoich błędów. Tutaj refleksji oraz są bardzo intuicyjni i empatyczni. Natomiast z drugiej strony mamy osobę inteligentną, ale niezbyt mądrą, która jest w stanie rozwiązywać przykładowo zagadki matematyczne bądź analizować i jest w tym piekielnie dobra, natomiast nie za bardzo może mieć poczucie tego, jak złożone jest życie i jak operować w społeczeństwie. No i tak jak na początku mówiłem, inteligencja nie ogranicza się do tego jednego słowa, tylko tak naprawdę ma rozgałęzienia. I tutaj opieram się na tak zwanej teorii inteligencji wielorakiej Howarda Gardnera. Howard Gardner natomiast jest to psycholog ze Stanów Zjednoczonych, który jest specjalistą z psychologii kognitywnej oraz psychologii uczenia się. Stworzył on właśnie teorię inteligencji wielorakiej, która przewiduje, że jest 8 rozgałęzień inteligencji. Po pierwsze, inteligencja językowa. Jest to, jak sama nazwa wskazuje, zdolność posługiwania się językiem, ale nie tylko w mowie, ale również i w piśmie. Takie osoby będą w stanie stworzyć skomplikowane narracje, argumentować, ale między innymi też przekonać ludzi do siebie. Numer 2 na naszej liście to jest inteligencja logiczno-matematyczna. No i jak sama nazwa wskazuje, jest to inteligencja, która odpowiada za to, jak analizujemy oraz rozwiązujemy matematyczne problemy. W moim przypadku akurat tutaj leżę, bo ja w matematykę <laughs> helna. 7 jedynek z matematyki na półrocze w gimnazjum gang. <laughs> Numer 3, panie i panowie, to jest inteligencja przestrzenna. Wiecie, wizualizacja przestrzeni, orientacja w terenie, czy na przykład rozpoznawanie wzorów i obrazów. A osoby rozwinięte z inteligencją przestrzenną na przykład mogą być architektami bądź malarzami, bo dosyć logiczne, nie? Wygląda na to, że w mojej inteligencji logiczno-matematycznej zostało same logiczne. <laughs> Numer 4 to inteligencja kinetyczna, bądź jak kto woli inteligencja ruchowa. Myślę, że tutaj chyba tego nie trzeba tłumaczyć, tak jakby jeżeli uprawiacie jakiś sport i tak dalej, to bardzo dobrze wiecie, jak na przykład nie się na snowboardzie i tak dalej. I na pewno macie jakiegoś ziomeczka, który nieironicznie, z całym szacunkiem dziewczyny, kopie jak baba. Numer 5. Inteligencja muzyczna. Wiecie, wrażliwość na rytm, melodię, harmonię i tak dalej. Osoby z rozwiniętą inteligencją muzyczną mają bardzo dobry słuch i między innymi mają talent do właśnie tworzenia muzyki. Jako że sam zacząłem robić muzykę, to można powiedzieć, że nie jest ze mną aż tak źle. <laughs> Ale na pewno macie w ekipie jakiegoś ziomka albo babeczkę, która śpiewa i nie potrafi totalnie w tonację? Dlaczego? Numer 6. Inteligencja interpersonalna. Jest to zdolność do rozumienia emocji, między innymi też motywacji i intencji innych ludzi, co przekłada się na umiejętności komunikacyjne oraz społeczne. Wiecie, liderzy, nauczyciele, psychologowie. Numer 7 na naszej liście to inteligencja intrapersonalna, nie mylić z interpersonalna. Osoba ta ma umiejętność zrozumienia siebie, swoich myśli i między innymi swoich potrzeb. A i emocji. Nie zapomnijcie o emocjach. No i ósme, ostatnie, ale nie mniej ważne, jest to inteligencja przyrodnicza. No i jak sama nazwa wskazuje, jest to m.in. wrażliwość na otaczający nas świat, na rośliny, na zwierzęta i tak dalej. Można tutaj dodać jeszcze jedną inteligencję, jest to inteligencja emocjonalna i jak sama nazwa wskazuje, jest to m.in.
Zrozumienie drugiej osoby i empatia przede wszystkim, ale to już nie jest w tej teorii Gardnera, ponieważ powiedzmy, że ją wynalazł inny psycholog, który się nazywa Daniel Goleman. Co nie zmienia faktu, że też jest bardzo ważną formą inteligencji. Jak już dowiedziałem się, jakie są formy inteligencji, to zacząłem się zastanawiać, czy jest jakieś połączenie między cechami osobowości, ogólnie pomiędzy osobowością, a inteligencją. Ponieważ jak już pewnie wiecie, istnieją osoby, które są wysoce inteligentne. Natomiast ma to swoje i wady oraz zalety. Zresztą jest to coś, do czego przejdziemy trochę później, natomiast zacząłem się zastanawiać nad tym w kontekście tego, jakie problemy mają na przykład osoby wysoce inteligentne. Nie mam zamiaru sam sobie tutaj siorbać pisiora, że uważam się za osobę wysoce inteligentną, natomiast zastanawiało mnie to pod kontekstem tego, że wady, które są przedstawione, które zresztą, do których zaraz przejdziemy, niekoniecznie mogę się na przykład z nimi utożsamiać ze względu na mój charakter. Jedną z takich rzeczy jest przykładowo perfekcjonizm. Sam osobiście nie jestem perfekcjonistą, ale nauczyłem się też, i tutaj macie kolejny przykład mądrości, że nie warto robić coś, żeby było idealne, ponieważ możecie to skończyć i przejść do jakiegoś innego projektu, który i tak będzie lepszy, ze względu na wasze zebrane doświadczenie. A mówię o tym dlatego, że inteligencja nie zawsze idzie w parze z cechami charakteru. Pozwoliłem sobie zapytać pana czata GPT, żeby procentowo ocenił, jak moja osobowość, i tak swoją drogą robiłem film na temat mojej osobowości i serdecznie was zapraszam, żebyście sobie obejrzeli, jak procentowo to wygląda, jeżeli chodzi o różne formy inteligencji. No i na tym przykładzie, na tej tabelce widzicie, że między innymi inteligencja interpersonalna jest na bardzo wysokim poziomie, bo ma aż 95% ze 100. Oczywiście pamiętajcie o tym, że nie wszystko jest jednoznaczne i to nie znaczy, że dokładnie w taki sposób to będzie działać. Natomiast w jakiś sposób jestem w stanie się z tym utożsamić, ponieważ inteligencja interpersonalna, jak już uzgodniliśmy, jest to zdolność do rozumienia i wchodzenia w relacje z innymi, empatia i komunikacja. Coś, z czym się faktycznie zgadzam, co mi wychodzi naprawdę bardzo dobrze, ze względu na to między innymi, że jestem w stanie spojrzeć uczuciowo na jakąś osobę i jestem też bardzo otwarty, więc myślę, że tutaj faktycznie powinno być na bardzo wysokim poziomie, ze względu na to, że nie mam problemu, żeby mieć jakieś komunikacje z ludźmi. Ale panie i panowie, inteligencja logiczno-matematyczna, czyli zdolność do analizy logicznej, rozwiązywania problemów matematycznych, leży 45%. I też w jakiś sposób się z tym utożsamiam, bo to jest prawda, ja jeżeli chodzi o matematykę, to uff. Oj, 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 ciężko, naprawdę ciężko. No, więc to wam chciałem pokazać w formie bardziej takiej ciekawostki, bo jak się okazuje, cechy charakteru mogą, ale nie muszą odpowiadać danej formie inteligencji. Powróćmy jednak do osób wysoce inteligentnych. A więc osoba wysoce inteligentna to jest osoba, która ma między innymi bardzo rozwinięte zdolności poznawcze, umiejętności logicznego myślenia, szybkiego rozwiązywania problemów, przyswajania nowych informacji oraz adaptowania się do nowych warunków.
But wait!
Ale jak już wiemy, inteligencja obejmuje różne aspekty, takie jak na przykład zdolności analityczne, albo chociaż kreatywność, elastyczność myślenia, ale również umiejętności interpersonalne. Czyli ogólnie rzecz biorąc, możecie być i inteligentni, i mądrzy jednocześnie. O, psychologia, taka niesamowita. Siema, kogut z przyszłości. Totalnie mi wypadło z głowy, żeby wspomnieć o tym, jakie są zalety osób wysoce inteligentnych. Także zdolność do rozwiązywania problemów, elastyczność myślenia, zdolność do uczenia się na błędach, samodzielność myślenia, silna ciekawość, umiejętność koncentracji, empatia i zrozumienie dla innych, kreatywność, samokrytycyzm, poczucie humoru, umiejętność radzenia sobie z niepewnością, zdolność do samodyscypliny, pasja do wiedzy oraz świadomość społeczna i moralna. To brzmi wszystko dobrze na papierze, ponieważ osoby wysoce inteligentne, mimo tego, że mają bardzo dużo zalet, to mają też wady, o których wcześniej już wspomniałem. No i możemy wymienić tutaj m.in. na przykład przeciążenie informacjami, perfekcjonizm, coś o czym też wspominałem, ale na przykład w moim przypadku to nie, po prostu nie. Poczucie izolacji społecznej. Wiecie, jeżeli wiecie więcej niż inni i chcecie jakąś rozmowę na poziomie, no to bardzo ciężko jest znaleźć drugą taką osobę, która po prostu was skuma. Między innymi też nadmierna introspekcja, czyli wiecie, siedzenie u siebie w głowie i myślenie nad tym, czy coś dobrze powiedzieliście, czy nie. Trudność w zarządzaniu emocjami. Myślę, że tutaj też to zależy trochę od charakteru, bo jeżeli jesteście osobami, które z natury są empatyczne, no to nie powinniście mieć z tym aż takiego dużego problemu. Natomiast jeżeli wasz umysł jest bardziej analityczny, no to niekoniecznie będziecie mieli te umiejętności interpersonalne, żeby w jakiś normalny sposób żyć w społeczeństwie. Nie wiem, na którym palcu jestem, więc niech będzie na przykład ten i <laughs> jest to między innymi brak satysfakcji z osiągnięć. Trudności w pracy zespołowej, ale to też myślę, że zależy od charakteru. Trudności w radzeniu sobie z nudą. Potrzebuję czegoś, żeby mnie zastymulowało, a nie mogę tego znaleźć, bo już wszystko wiem, co ja mam ze sobą zrobić, tego typu stuff. Wysoka samoświadomość prowadząca do niepokoju. Antynatalizm? Ktoś? Świat jest zły i się stacza i tak dalej. Wiecie, bo co chodzi, im więcej wiecie, tym gorzej dla was. <laughs> No i trudności z komunikacją z osobami o niższej inteligencji. Tak jak już wcześniej mówiłem, że osoba wysoce inteligentna chciałaby porozmawiać z kimś na swoim poziomie, ale ciężko jest taką osobę po prostu znaleźć i finalnie kończy się na jakiejś płaskiej, nic nieznaczącej rozmowie. No dobra, jak już wiemy co nieco na temat inteligencji, to jak ma się inteligencja do testów IQ? Bo panuje takie przeświadczenie, że im wyżej ktoś jest na teście IQ, im więcej ma tych punktów, tym bardziej jest inteligentny. Ale prawda jest trochę inna. Zastanawialiście się, co tak naprawdę mierzy test IQ? Bo ciężko jest zmierzyć czyjąś inteligencję na podstawie jakichś trójkątów i kwadratów i kółek, które trzeba ustawiać w odpowiedniej kolejności. Wytyfy. Ogólnie zakres testów IQ ogranicza się głównie do mierzenia zdolności logiczno-analitycznych, matematycznych oraz werbalnych. No i tutaj mamy, kurde, problem. Jak już uzgodniliśmy, inteligencja jest wieloraka i testy IQ nie będą w stanie sprawdzić waszej inteligencji, na przykład kinestetycznej, tak, wiem, się wcześniej, sorry. <laughs> Inteligencji emocjonalnej, inteligencji intrapersonalnej, bądź na przykład inteligencji przyrodniczej. Więc dążę do tego, że testy IQ mają się nijak do tego, jak kto jest inteligentny. Jeżeli test IQ mierzy te zdolności logiczno-analityczne i werbalne i tak dalej, to jestem przekonany, że gdybym sam osobiście wziął test IQ, to myślę, że byłbym gdzieś naprawdę bardzo average, jakieś 90, może 80, coś w tym stylu, wiecie, tak idealnie, żeby podtrzymywać podstawowe funkcje życiowe. A więc jakie z tego są wnioski? Że prawdopodobnie nie jesteśmy tak inteligentni, jak zazwyczaj nam by się wydawało. Przykładowo, tak jak już wspomniałem na początku tego filmu, taki Brutal może mieć problemy z inteligencją analityczno-matematyczną, ale mieć niezwykle wyrobioną inteligencję emocjonalną. Natomiast Karioner ma bardzo dobrą inteligencję analityczno-matematyczną, natomiast niekoniecznie musi potrafić w empatię. No i tak koniec końców wydaje mi się, że nie powinniśmy zdecydowanie oceniać ludzi pod względem ich inteligencji. Są ludzie mniej inteligentni, są ludzie inteligentni, są ludzie mądrzy, ale są ludzie też mniej mądrzy. Natomiast ludzie wysoce inteligentni nie będą chodzić i nie będą mówić innym ludziom, że są wysoce inteligentni, bo oni to wiedzą i nie potrzebują poklasków. Więc tak na koniec, jak ja bym siebie ocenił, nie wiem, prawdopodobnie jestem debilem. <laughs> No, także tego się nauczyłem i chciałem się z wami tym podzielić, bo uważam, że jest to naprawdę mega interesujący temat. Zakładam, że pominąłem bardzo dużo faktów i jak jakiś psycholog by pewnie obejrzał ten film, to by się za łeb złapał i stwierdził, że ja jaki debil. Inteligencja jest naprawdę bardzo złożonym tematem. Natomiast myślę, że jak rozłożymy to troszkę na części pierwsze, żeby było prościej, to myślę, że może być to bardzo ciekawy temat do zgłębienia. No, także to by było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się ten film podobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę w kuper. Jeżeli byście chcieli więcej takich filmów, to dajcie mi znać. Ja jestem mega zajarany nauką, więc chętnie zrobię tego typu podobny film. No i co? To by było na tyle ode mnie. Na razie trzymajcie się i pamiętajcie, bądźcie inteligentni. Elo!
Premium, premium, tak bardzo jest premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.